Bardzo proszę o zalogowanie.
Dzień dobry Państwu. Otwieram nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Grójeckiego. W związku z wejściem w życie przepisów RODO dotyczących ochrony i przetwarzania danych osobowych uprzejmie informujemy, że sesja Rady Powiatu Grójeckiego jest nagrywana oraz uprasza się uczestników o nieposługiwanie się danymi osobowymi w zakresie imienia, nazwiska osób, które złożyły skargi, wnioski i tym podobne. Bardzo serdecznie witam panie i panów radnych, e, pana starostę z zarządem, e, panią sekretarz, pana skarbnik, pana prezesa spółki P K S i wszystkich przybyłych na dzisiejsze obrady. Szanowni Państwo, dwudziestego ósmego sierpnia wpłynął do mnie wniosek przewodniczącego zarządu pana starosty następującej treści. Działając na podstawie paragraf trzy ustęp trzy Regulaminu Pracy Rady Powiatu w Grójcu, Zarząd Powiatu wnosi o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu Grójeckiego w dniu trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie dziewiątej. Powodem zwołania sesji w trybie nadzwyczajnym jest konieczność rozpatrzenia i podjęcia w trybie pilnym uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Powiatu Grójeckiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to związane z planowanym podpisaniem umowy z wojewodą mazowieckim o objęciu dopłatą w dwa tysiące dziewiętnastym roku realizacji zadań własnych organizatora w sprawie przewozów autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Proponowany porządek sesji będzie zawierał punkt jeden otwarcie sesji, dwa stwierdzenie prawomocności obrad, punkt trzy rozpatrzenie projektu uchwały i podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Powiatu Grójeckiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty i zamknięcie sesji jako punkt numer cztery. Taki porządek obrad przyjmujemy. Jesteśmy w punkcie numer dwa, stwierdzenie prawomocności. Stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Przechodzimy do punktu numer trzy. Rozpatrzenie projektu uchwały i podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Powiatu Grójeckiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Bardzo proszę pana skarbnika.
Projekt uchwały Rady Powiatu Grójeckiego z dnia dzisiejszego zmieniającej uchwałę budżetową Powiatu Grójeckiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Zmiany są wprowadzane po stronie dochodów i wydatków budżetowych. Po stronie dochodów budżetowych w rozdziale sześćset cztery Lokalny transport zbiorowy wprowadzana jest dotacja od wojewody z przeznaczeniem wynikająca z przepisów ustawy o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej kwota czterysta siedem tysięcy trzysta siedemnaście złotych. Następne zmiany są w rozdziale sześćset czternaście Drogi publiczne powiatowe. Zwiększane są dochody z tytułów pomocy finansowej od gmin powiatu grójeckiego dwa miliony sto oraz dotacja od wojewody na inwestycje kwota trzy miliony pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sto dwadzieścia dwa złote, a zmniejszany jest rozdział sześćset osiemnaście Działalność Funduszu Dróg Samorządowych. Po stronie pomocy od gmin kwota dwa miliony sto i po stronie dotacji od wojewody trzy miliony pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sto dwadzieścia dwa złote. Następnie mm, zwiększane są ponadplanowe dochody w, w dziale siedemset pięćdziesiąt sześć dochody od osób prawnych, fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej. W rozdziale siedemset pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dwa udziały powiatów w podatkach stanowiących dochód budżetu państwa kwota czterdzieści pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych oraz zwiększane są ponadplanowe dochody w rozdziale siedemset zero pięć Gospodarka gruntami i nieruchomościami kwota czterdzieści dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt pięć złotych. Następnie po stronie dochodów zwiększane są dochody w rozdziale siedemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt trzy dwadzieścia jeden Zespoły do spraw orzekania o niepełnosprawności, dotacja od wojewody kwota piętnaście tysięcy sześćset. To są wszystkie zmiany po stronie dochodów. Po stronie wydatków w rozdziale sześćset cztery Lokalny transport zbiorowy zwiększane są wydatki na dotację celową na pomoc finansową dla powiatu białobrzeskiego z przeznaczeniem na dofinansowanie kosztów kursów autobusowych na liniach przebiegających przez teren obydwu powiatów o kwotę szesnaście tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Następnie w tym samym rozdziale są zwiększane środki na dofinansowanie realizacji zadania własnego w zakresie przewozów autobusowych o charakterze użyteczności publicznej poprzez dopłatę do ceny usługi na liniach komunikacyjnych przebiegających przez teren powiatu grójeckiego o kwotę czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset szesnaście złotych. Następne zmiany w zakresie wydatków dotyczą rozdziału siedemset pięćdziesiąt cztery jedenaście Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej.
Przeniesienia dotyczą zmniejszenia wydatków na uposażenia strażaków kwota cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt jeden, a zwiększenie środków na wypłatę należności za nadgodziny dla strażaków kwota tysiąc siedemset czterdzieści dwa złote oraz na wypłatę równoważników pieniężnych i ekwiwalentów kwota dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć. Są to zmiany w zakresie budżetu Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. I zwiększane są wydatki na, w rozdziale osiemset pięćdziesiąt trzy dwadzieścia jeden Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności. Kwota piętnaście tysięcy przeznaczona na dotację celową dla Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności w Radomiu, obsługującego mieszkańców powiatu grójeckiego na podstawie zawartego porozumienia. I są to wszystkie zmiany wynikające ze zmian dochodów i wydatków budżetowych.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę, pan radny Wojtczak.
Panie Przewodniczący, ja nie mam pytania, ale chciałbym tutaj złożyć wniosek, że zostaliśmy nieprawidłowo zawiadomieni na sesję. To jest dwa dni przed, przed zwołaniem sesji. Ta uchwała nie będzie ważna. Ja wnoszę, żeby pan zamknął obrady sesji.
Proszę pana, zgodnie w ciągu siedmiu dni sesja została zwołana. W ciągu siedmiu dni. Trzech. No i została zwołana. Proszę? W ciągu trzech dni. No jak nie ma? No. To trzy raz, dwa, trzy. Jak nie ma? Czego nie ma? Panie radny, w poprzedniej kadencji, ja panu przypomnę, oczywiście mam, ale niech pan posłucha, wytłumaczę panu, wytłumaczę panu, ale panie radny, teraz to ja mówię. Panie radny, ja teraz mówię. W poprzedniej kadencji, kiedy dotyczyło to Komisji Zdrowia, też została zwołana w podobny sposób. Odpowiedź dostaliśmy od pana przewodniczącego, żeby proszę to traktować instruktażowo. Instruktażowo. Ale teraz nie jest to traktowane instruktażowo. W ciągu trzech dni sesja jest zwołana.
Panie Przewodniczący, proszę o głos jeszcze ad voce.
Przechodzimy do zadania.
Jest źle zwołana sesja, dwa dni wcześniej zostaliśmy poinformowani i nie wracajmy do starych spraw, tylko rozmawiajmy o meritum sprawy o dzisiejszej sesji.
Dziękuję bardzo, pan starosta.
Szanowni radni,
Dobrze, proszę nie dyskutować.
mhm.
Pan starosta.
Szanowni radni, słuchajcie, jest sytuacja odnośnie programu z dofinansowaniem z budżetu państwa poprzez wojewodę. Dostaliśmy informację tego dnia, w, dokładnie w środę, o podpisaniu umów, o pozyskaniu dofinansowania do przewozów autobusowych. I krótka piłka. Albo korzystamy i tą dotację na autobusy pozyskujemy na transport zbiorowy, albo nie. Na dzień dzisiejszy była wyznaczona na godzinę dwunastą termin podpisania umowy, dlatego szybko zwołaliśmy sesję i każdy z osób został poinformowany, powiadomiony skutecznie. Skutecznie. I albo podejmujemy uchwałę i działamy, albo nie i nie będzie tej dopłaty do przewozów autobusowych.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do uchwały? Bardzo proszę, pytanie.
Ja tutaj chciałem do, odnośnie pana starosty. Należało zwołać sesję trzydziestego pierwszego. Umowę można było jutro też podpisać. Na pewno byśmy w sobotę się też zgromadzili.
Dziękuję bardzo. To nie jest pytanie. Czy ktoś są jakieś...
Nieprawidłowo zawiadomienie, będziemy się odwoływać od tej uchwały.
Przepra... Proszę, panie radny, proszę o spokój. Czy są pytania do uchwały? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania uchwały. Kto z pań i z panów radnych jest za powzięciem uchwały Rady Powiatu Grójeckiego z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniającą uchwałę budżetową Powiatu Grójeckiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za uchwałą głosowało piętnastu radnych, nikt nie był przeciw i nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Zamykam sesję Rady Powiatu Grójeckiego.